Jestem teraz na ulicy Łącznej, z tyłu nowej Biedronki i pojadę sobie tutaj koło nowego osiedla. Zobaczymy, czy jest tutaj dojazd do ronda przy u zbiegu Uklańskiego i Alei Zagłębia Dąbrowskiego. Wjeżdżamy do strefy ograniczonej prędkości do dwudziestu kilometrów na godzinę. Tutaj oczywiście nowa, nowa droga. Droga, która jest tutaj przede wszystkim dojazdem właśnie do tych nowych bloków należących pod ulicę Spisaka. No i właśnie, za chwileczkę kończą nam się, kończy nam się to nowe, nowe blokowisko. Tutaj możemy sobie między innymi wyjechać do, w kierunku właśnie ulicy Spisaka czy ulicy z powrotem Łącznej. Wjeżdżamy tutaj w taki teren, gdzie nie mamy drogi utwardzonej, ale jako taki przejazd jest. Natomiast szkoda, że tak naprawdę nikomu na tym nie zależy, żeby tutaj zrobiono, żeby utwardzić ten kawałek, może nawet zrobić kawałek chodnika, tak aby była możliwość tutaj normalnego, normalnego przejeżdżania, czy też przechodzenia. To jest dosłownie kilkadziesiąt metrów. Cudownie sobie stanął. I, i oczywiście jadąc w lewo dojedziemy do wspomnianego przeze mnie ronda u zbiegu Alei Zagłębia Dąbrowskiego i Uklańskiego.